Chciałbyś wiedzieć, kim albo czym jest ArteCaravana? Jesteśmy dwójką ludzi, która od prawie czterech lat mieszka w jednym vanie. Czasem się psuje, ale czasami jednak nie. Nasz van to nasz jedyny dom, dlatego praktykujemy stuprocentowy vanlife. Zbudowaliśmy go sami, a po trzy i pół roku przeprowadziliśmy generalny remont, bo po prostu już sobie na niego zasłużył. Przemalowaliśmy ściany, co widać na załączonym obrazku, ale zmieniliśmy też wystrój wnętrza, zmieniliśmy meble i co najważniejsze instalację elektryczną, bo ta stara nie dawała już rady, a nowa po prostu jest bardziej wydajna. Nauczyliśmy się dużo na błędach. A tutaj na wideo widać, jak wyglądał van w trakcie remontu, także mało instagramowe ujęcie, ale czasami taka jest właśnie rzeczywistość. Troszkę mało instagramowa. Na naszych skromnych ośmiu metrach kwadratowych znajduje się między innymi warsztat rymarski, bo tym właśnie zajmuje się J J. Tworzy przepiękne rzeczy ze skóry, torby, torebki, biżuterię i całą masę innych projektów, ale co najważniejsze, tworzy je w równie niesamowitych miejscach.
A kiedy przyjdzie także po mnie.
J J jest również muzykiem. Jeżeli chciałbyś zobaczyć cały teledysk, którego fragmenty oglądasz właśnie na ekranie, to zapraszamy na nasz kanał na YouTubie. Natomiast ja, czyli żeńska połowa naszego duetu, jestem przewodnikiem turystycznym i stuprocentowym fanatykiem wręcz Półwyspu Iberyjskiego. Czym jest więc ArteCaravana? Otóż nasz projekt to, jak już wiesz, skórzane produkty, ale nie tylko. To również filmy, zdjęcia i przede wszystkim artykuły na temat Hiszpanii i Portugalii, czyli tego, co znamy od podszewki. Jeśli więc interesują Cię te tematy, to zapraszamy na naszą stronę internetową, na której znajdziesz galerię wszystkich naszych skórzanych produktów, ale również dostaniesz się do naszego sklepu na Etsy, ale co najważniejsze, również znajdziesz tam naszego bloga, na którym piszemy właśnie o Hiszpanii i Portugalii. Mamy również stronę na Facebooku oraz profil na Instagramie, dlatego zapraszamy serdecznie do śledzenia i oczywiście mamy również kanał na YouTubie, który dopiero raczkuje, ale będzie z czasem się rozwijał. Będziemy pisać o historii, o naszych ulubionych miejscach, będziemy pisać o kuchni, o zwyczajach, obyczajach, o Hiszpanach, o Portugalczykach, o języku, o muzyce, czyli o tym wszystkim, co najważniejsze jest na Półwyspie Iberyjskim, ale przede wszystkim będziemy też pisać oczywiście o van life'ie, dlatego że wybraliśmy ten styl życia i właściwie praktykujemy go od czterech lat. Więc jeśli interesują Cię te tematy albo planujesz przyjechać tutaj na wakacje, to zapraszamy. Śledź nas na fejsie, na Instagramie i oczywiście czytaj naszego bloga. I pozdrawiamy ze słonecznej Hiszpanii.